Festiwal Gdynia Design Days to festiwal designu i mądrego projektowania. Sercem tegorocznego festiwalu jest terminal designu, który powstał na terenie Skweru Kościuszki. Jest to przestrzenna konstrukcja z 20 kontenerów morskich. Jest to taki naturalny punkt startowy do zwiedzania miasta pod kątem designu.
W tym kontenerze możemy zobaczyć produkty, które są związane z technologią. Chcieliśmy tutaj pokazać, jak technologia wpływa na projektowanie i jak technologia wpływa na wygląd produktu. Na przykład stołek Oskara Zięty, w którym została wykorzystana technologia FIDU, jego autorska technologia, która wykorzystuje metal i powietrze, a cała konstrukcja jest naprawdę bardzo wytrzymała.
Tutaj prowadzimy warsztaty dla młodzieży. Jak widać, młodzież jest w różnym wieku. Dzisiaj robimy opakowanie na szklankę i założenie jest takie, że oprócz tego oczywiście, że jest ładne i funkcjonalne, chroniło szklankę przed upadkiem z wysokości 1 metra. Będziemy to testować, zobaczymy, jak to wyjdzie. Dzieciaki mają bardzo dobre pomysły, mają ich bardzo dużo. Dużo z tych opakowań ma potencjał, żeby stać się opakowaniem handlowym, czyli gdzieś tam pojawia się szansa, że tego typu pomysł mógłby wejść na rynek w przyszłości i zostać wdrożony do produkcji.
Wymyśliłam opakowanie zainspirowane lilią wodną. Jest to bardzo prosta konstrukcja złożona z trzech elementów identycznych. Jest to odpowiednio usztywnione, że te elementy się nie przesuwają.
Organizujemy szereg warsztatów i wykładów. Celem tych warsztatów jest pobudzenie kreatywności i tego poczucia estetyki, tak żeby osoby, które biorą udział w tych warsztatach, po wyjściu z Gdynia Design Days chciały zmieniać swoje otoczenie i otaczać się bardzo ładnymi i dobrze zaprojektowanymi przedmiotami. Każdy uczestnik projektuje i produkuje swoją własną rzecz.
Pawilon, który Państwo widzicie, jest efektem warsztatów architektonicznych. Nawiązywać ma swoją formą do krajobrazu Gdyni. W trakcie warsztatów studenci badali tą tkankę architektoniczną miasta, także jest to wynik takiego bardzo szczegółowego badania.
Gdynia Design Days trwa do 15 lipca, aczkolwiek wystawy, niektóre z nich trwają aż do końca sierpnia, także zapraszam na stronę www.gdyniadesigndays.eu, gdzie znajduje się cały program festiwalu.